Druga kolejka P G E Ekstraligi już za nami. Mieliśmy bardzo wyrównane spotkania, przynajmniej trzech, trzech czwartych rundy. Mieliśmy dużo zaskoczeń pozytywnych, więc teraz czas na to, by je sobie podsumować. Zaczynamy od meczu w Lublinie, gdzie to miejscowy Motor podejmował Włókniarz Częstochowa. Mecz na papierze wyglądał na to, żeby Lublin po prostu znowu pokazał siłę, dokopał Włókniarzowi, tak na papierze się to prezentowało. Aczkolwiek Włókniarz się stawiał i ostatecznie wyszło, można powiedzieć, tylko czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden dla Motoru. Już od początku meczu Włókniarz się stawiał, gdzie to na przykład w pierwszym biegu Pawlicki ograł Kuberę, czy to juniorzy częstochowscy wyrwali remis w biegu juniorskim, czy to potem Wiktor Lampart pokonał Mateusza Cierniaka. Potem zaś znowu Karczewski pokonuje Przyjemskiego w biegu czwartym. No i ta pierwsza runda zapowiadała się mega pasjonującą z tego powodu, że częstochowianie mieli moc, mieli czym atakować i czym się stawiać. W biegu czwartym mieliśmy wynik cztery do dwóch, warto to zapamiętać, bo na początku same remisy, no i po czterech biegach trzynaście jedenaście, potem fala remisów do biegu dziewiątego, w którym to znowu Lublin wygrał pięć jeden, no i potem w biegu trzynastym cztery dwa, reszta wyników cały czas niezmiennie, niezmiennie trzy do trzech, aż dwanaście takich wyścigów w meczu, tylko trzy innym wynikiem zakończone niż trzy do trzech. To na pewno będzie zapamiętane w tym meczu. Zapamiętany też będzie Piotrek Pawlicki z pierwszych dwóch swoich startów, gdzie to, na, tak jak mówiłem, w pierwszym ograł Kuberę, w drugim stawiał się Zmarzlikowi, ale jednak, jak wiadomo, Zmarzlikowi bardzo ciężko się, e, postawić. No i tak to wyglądało, że częstochowianie naprawdę stawiali się jak mogli, remisowali co mogli, aczkolwiek no, Lublin u siebie jakby przegrał, to byłaby niespodzianka, tym bardziej jeszcze z takim, y, z takim Włókniarzem Częstochowa. Jeśli chodzi o dorobki punktowe, to we Włókniarzu Częstochowa, tak jak mówiłem, Pawlicki pierwsze dobre trzy, y, pierwsze dwa biegi bardzo dobre, potem zero, jeden, taśma zero, więc ta druga połowa meczu na pewno bardzo słabo. Wiktor Lampart bardzo dobrze jak na siebie, cztery plus jeden w trzech wyścigach, potem go już zmieniali, bo wiadomo, chcieli powalczyć o coś więcej. Mm, Hansen trzy plus jeden, no i tutaj Mads Hansen też został zmieniany, aczkolwiek tu bardziej już słusznie niż Wiktor Lampart, który nie przewiózł żadne, żadnego zera w tym meczu. Kacper Woryna bardzo słaby początek, zero jeden, potem trzy razy na dwa punkty zapunktował, łącznie siedem plus jeden. Jason Doyle, lider, tak jak miał, wykonuje taką robotę, jaką miał czternaście plus jeden. No i juniorzy aż siedem punktów łącznie, Karczewski trzy, Ludwiczak cztery, obaj po jednym bonusie jeszcze dorzucili. Bardzo dobra robota juniorów częstochowskich. Natomiast w Lublinie Kubera słaby początek, potem już same trójki, łącznie uzbierało się dwanaście. Lindgren na odwrót, na początku bardzo dobrze, potem jeden i zero, łącznie osiem punktów. Holder bardzo dobry występ, jedenaście. Mateusz Cierniak tylko jeden punkt z bonusem, bardzo słaby występ Mateusza. Artur Zmarzlik natomiast trzynaście plus jeden, jechał po komplet, dopiero w piętnastym biegu został y, pokonany. No i juniorzy jak na Lublin to kiepsko się spisali. Przyjemski cztery punkty, Bańbor zero i Jaworski, który dostał szansę w biegu dwunastym, także zero. No i tutaj nawet warto o tym wspominać, że juniorzy z Częstochowy pokonali bezpośrednio juniorów z Lublina siedem do czterech. Dużą rolę mogła odegrać pogoda, która sprawiła, że przed meczem, dzień przed meczem padał deszcz. Może to sprawiło, że Lublin stracił ten atut swojego toru i nie mogli do końca się połapać. Przez to właśnie Częstochowa miała tą szansę, żeby cokolwiek ugrać, aczkolwiek myślę, że czterdzieści jeden punktów jak na terenie w Lublinie to jest bardzo dobry wynik. Drugie starcie było to starcie G K M-u Grudziądz z Rowem Rybnik, no i tutaj G K M wygrywa pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, aczkolwiek Rybnik też walczył jak tylko mógł, stawiał się. Na pewno w tym stawianiu pomagał Chris Holder oraz Rohan Tungate. Australijczycy naprawdę jadą bardzo dobry sezon. Jak na razie żadnych minusów po stronie tej właśnie australijskiej pary nie można zapisać. Bardzo dobrze się prezentują. Do tego Nicki Pedersen także dołożył swoją cegiełkę, trzynaście punktów. Słabo natomiast pojechał Maksym Drabik, tylko pięć punktów z bonusem. Jedna trójka wpadła, aczkolwiek poza tą trójką tylko dwie jedynki i dwa zera. Kacper Pludra nie pojechał źle, pokonał Jakuba Miśkowiaka w bezpośrednim pojedynku, więc to na pewno na plus dla niego, łącznie dwa punkty w dwóch biegach, co nie jest jakimś mega fatalnym występem yy, Kacpra. No i juniorka jeden punkt dowieziony w biegu juniorskim. Natomiast w Grudziądzu Max Fricke, który był też niepokonany do swojego ostatniego wyścigu. Jaimon Lidsey tylko pięć punktów, jedna trójka na początku, potem same jedynki i zero. Michael Jepsen Jensen jedenaście, słaby początek, zero punktów, ale to wiemy, że w Grudziądzu ciężko wyprzedzać w pierwszym biegu i to Michael właśnie stał się ofiarą tego, no można by rzec, przepisu.
Jakub Miśkowiak, bardzo fatalny start, zero zero, jedynka, ale potem wygrał swój bieg, no i zasłużył tym według Roberta Kościechy na występ w biegu nominowanym. Wadim Tarasenko dziewięć punktów, na początku trójka, zero i trzy dwójki. Na pewno oczekiwano troszeczkę więcej od Wadima. Juniorzy, juniorzy bardzo dobrze, pięć plus jeden i Łobodzińskiego i Małkiewicza. Do ciekawostek warto też powiedzieć, że Kasper Łobodziński po drugim biegu przełamał sto punktów w P G Ekstralidze, więc gratulacje do, dla juniora. Trzecim meczem był mecz Stali Gorzów z y, K S Toruń. No i tutaj zaskoczenie, jak na moje, remis czterdzieści pięć czterdzieści pięć. Gorzów się postawił u siebie, pokazał, że potrafi postawić się nawet takim zawod-, nawet, nawet takiej drużynie jak Toruń, która jest pretendentem jednak do mistrzostwa, aczkolwiek trochę dalej widać te ślady wyjazdowych, wyjazdowej formy Torunia. No tutaj na pewno zawiódł Emil Sajfutdinow, tylko cztery punkty Emila. Oczekiwano na pewno więcej, tym bardziej, że Emil miał numer z piątką, co oznacza, że jechał z juniorami, co dalej oznacza, że jego biegi z juniorami kończyły się zawsze wynikiem pięć jeden dla Gorzowa. I to cały czas Toruń musiał odrabiać. Słaby początek też miał Dudek, dwie jedynki na początku, potem już widzieliśmy Dudka, którego na pewno Toruń chce oglądać. Lambert pojechał tak sobie, siedem punktów. Bardzo dobry występ natomiast dwóch nowych zawodników Torunia. Jankwek dziesięć plus jeden, Mikkelsen dwanaście plus jeden. Do nich żadnego żalu na pewno kibice ani zarząd toruński nie może mieć. Lewandowski dwa, Kawczyński zero. Jeśli chodzi o Gorzów, Vaculik dziewięć plus jeden bez trójki na własnym torze, to na pewno może zaskoczyć kibiców. Jasne, miał tam dwójkę z bonusem, aczkolwiek no jednak poza tym przydałaby się jakaś jednak trójka na własnym torze tym bardziej. Anders Thomsen dwanaście punktów, tylko jedna wpadka z zerem. Oskar Hatłas dostał swój, swoją szansę, w pierwszym biegu wyjechał na tor. Skończył, no tak jak pewnie wielu oczekiwało, myślało, skończył z zerowym dorobkiem. Andrzej Lebiedew osiem punktów, mocno w kratkę. Na początku dobry występ trójka, potem gorszy występ, jeden punkt. Znowu dobry występ trójka, zerówka, no i jedynka, ale to taka już lepsza jedynka dająca remis w meczu. Oskar Pfeiffer pięć punktów, Oskar Paluch natomiast dziewięć plus jeden, gorzej niż w Rybniku, aczkolwiek też na pewno pretensji do niego nie, nie można mieć. No i Hubert Jabłoński dwa punkty, ważne, ważny punkcik w biegu dwunastym, gdzie to Gorzów wygrał cztery do dwóch. Warty odnotowania był te na pewno bieg trzeci, w którym to Gorzów wystawił parę Pfeiffer-Lebiediew, Toruń miał parę Sajfutdinow-Lambert. Przed meczem każdy wskazywał, że tutaj na pewno Toruń odskoczy na cztery punkty.
Aczkolwiek skończyło się to cztery dwa dla Gorzowa. Mogło to być właśnie spowodowane tym, że Sajfutdinow oraz Lambert, Lambert strasznie słabo pojechali w tym meczu. To znaczy Sajfutdinow strasznie słabo, Lambert nie aż tak strasznie, aczkolwiek nie na jego poziomie, jacy, jaki by kibice z Torunia oczekiwali. Natomiast wyniki pięć do jednego gwarantowała para Kwech-Mikkelsen, co mogło bardzo cieszyć kibiców z Torunia. No i ostatnim meczem, tak zwanym hitem kolejki, miał być mecz Wrocławia z Zielono, Zielonogórskim Falubazem. Miał być to hit, miał to być mega wyrównane starcie, skończyło się sześćdziesiąt do trzydziestu. Falubaz jak na razie cieniem tego, co się od niego oczekuje. Bardzo słaby występ Zielonogórzan w, we Wrocławiu. Liderzy zespołu robiący po dziewięć osiem punktów to strasznie mało jak na kogoś, kto miał bić się o top cztery, a kto wie, czy nawet niektórzy wskazywali, że mieli się bić o medale. Tutaj widzieliśmy naprawdę słabą formę Zielonogórzan, podobnie jak w meczu z Lublinem. Pawlicki osiem punktów, Michał Curzytek dwa zero, Rasmus Jensen też jeden punkt tylko. Hampel dobry start, dwa dwa trzy, potem jeden i dwa zero. Leon Madsen dalej nie na swoim poziomie, jaki tego oczekiwano. dziewięć plus jeden, bez żadnej trójki. Tak samo jak w przypadku Vaculika zdarzyła mu się dwójka z bonusem, aczkolwiek od Madsena na pewno oczekuje się tego, że to miał być lider i od niego oczekiwano co najmniej dwucyfrówek w każdym meczu. Akurat do juniorki zielonogórskiej nie można się aż tak mocno przyczepić. Oskar Hurysz wygrywający w biegu juniorskim to na pewno duży plus. No i Damian Ratajczak niby tylko jeden punkt, aczkolwiek kto wie, czy gdyby nie defekt, to juniorka nie dowiodłaby pięć jeden w drugim biegu. Potem jeszcze ładnie sobie Damian powalczył z Danem Bewleyem, więc akurat do juniorki nie można tu mieć większych pretensji. Wiadomo, od Damiana trochę więcej się oczekiwało niż jeden punkt na mecz, aczkolwiek tak jak mówię, kto wie, co to by było, gdyby nie ten defekt w drugim biegu. Natomiast we Wrocławiu Łaguta dwanaście, Kurtz komplet punktów czternaście plus jeden, naprawdę bardzo dobrze się zaprezentował na olimpijskim i to, co mówił Łaguta po, to było po P G E I M E, mówił, że Kurtz na pew-, naprawdę bardzo szybki jest na stadionie olimpijskim. Tutaj się to sprawdziło w stu procentach. Komplet punktów nie do złapania. Bartłomiej Kowalski też tak, tak samo jak w tamtym sezonie u siebie na torze forma mutant dwanaście plus jeden. Dan Bewley trochę słabiej dziewięć plus dwa, aczkolwiek łącząc bonusy z punktami jest dwucyfrówka. Słaby występ Macieja Janowskiego, który to Trochę pomagał tej zielonogórskiej drużynie, żeby nie było aż takiego blamażu, bo dwa biegi, które Falubaz wygrał drużynowo, były właśnie z udziałem Macieja Janowskiego. Kowolik dwa punkty, Krawczyk cztery plus jeden, z czego naprawdę bardzo cenna wygrana w biegu dwunastym, gdzie to na pięć jeden z Bartkiem Kowalskim przyjechali. Co więcej można powiedzieć o tym meczu, to to, że jak na razie w stu procentach zgadza się to, że w czwartym biegu Sparta Wrocław będzie mieć problemy z taśmą. Wiemy, co się wydarzyło w Toruniu. Tutaj wydarzyło się to, że Stojak przytrzymał tą taśmę. Wielu, wielu uważa, że to nic nie zmieniło. No, patrząc na wynik, totalnie nic nie zmieniło się w powtórce. Aczkolwiek no, regulamin jest jaki jest, trzeba było ten bieg powtórzyć. A więc tak prezentowała się ta druga runda P G Ekstraligi. Była to naprawdę ciekawa runda, wiele zaskoczeń takich jak Częstochowa, Gorzów, Rybnik stawiający się w Grudziądzu. Może to więc pokazywać, że liga w tym sezonie nie będzie aż tak podzielona na pół, jak to było w tamtym sezonie. To by było już na tyle. Zapraszam Was na kolejne odcinki w czwartek, pewnie typowanie, tak jak to mam w planach, no i we wtorki pewnie będą się pojawiać filmy z podsumowań, tak to sobie zaplanowałem na ten sezon. Ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka.